Francja nie jest monarchią najgorzej, bo my jesteśmy monarchią i Francja może wywołać wojnę. Wypowiadam wojnę. Pokój. Okej. Ty bałwanie ulepione w lato. O nie, tylko nie to. Rosja, jak ty chcesz pokonać Francję, jak on nam największą armię, no tak skoro nie skolonizował Polska, bo Polska chciała, ale no zobacz jest tak mało, chyba że zakręcimy Szwecję, żeby oddał dała mu może Prusom i jestem tego nam pomoże w zabiciu Francji i przywrócić ją i żeby przywrócił nasze tereny i żeby w końcu w Europie był spokój i w Hiszpanii.